Chciałem się spytać, jaką macie wizję rozwoju Opery? Jakie nowe funkcjonalności będziecie przygotowywali dla użytkowników?
Na samym początku chciałbym jakby przypomnieć trochę historii, dlatego że Opera to jest firma, która zaczęła robić przeglądarkę, zanim to było modne, tak się nazywa. Więc my, my tak naprawdę tworzyliśmy cały ten biznes, my tworzyliśmy pewne definicje e, i e, pewne rozwiązania, które wciąż są e, aktualne. E, więc naszą strategią jest e, przede wszystkim to, co my chcemy robić, my chcemy robić przeglądarkę. My chcemy robić przeglądarkę nie na dzisiaj, nie na wczoraj, tylko na przyszłość. I my chcemy, żeby te rozwiązania, które my dostarczamy do użytkowników, żeby one były e, mocno poparte e, potrzebą użytkowników, badaniami z użytkownikami, wychodzące z ich potrzeb i z ich nierozwiązanych jakichś wciąż problemów, których jest bardzo dużo wciąż online i nie online. I chcielibyśmy właśnie w tym, w tym, w tym kierunku iść, czyli my po prostu robimy przeglądarkę, bo to kochamy i chcielibyśmy tą pasją poprzez nasz produkt podzielić się z naszymi użytkownikami.
A co takiego odróżnia przeglądarkę Operę od jej konkurentów na rynku Firefoxa czy też Chroma?
Ja myślę, że każdy z użytkowników ma swoją odpowiedź na to pytanie. Natomiast gdybyś mnie miał się o to zapytać, to ja myślę, że przede wszystkim we wszystkim, co my robimy, widać naszą, naszą pasję. Czy to jest design, czy to są skomplikowane rozwiązania technologiczne w tle, bo my nie tylko korzystamy z silnika Chromium, my go współtworzymy bardzo aktywnie, pracujemy nad tą mocną techniczną stroną. My wybieramy inne rozwiązania, które są dostępne na rynku, najlepsze. My, my, my śledzimy też za tym, żeby ten silnik Chromium, który powstaje, żeby on był bezpieczny i szybki dla wszystkich użytkowników. Czyli tak naprawdę jest bardzo dużo pracy wykonanej przez naszych ludzi w tle i nasi użytkownicy nie muszą się o tym martwić po prostu. Jeśli coś dostają sygnowanym Operą, to znaczy, że to jest najlepsze. I co jest jeszcze ważne, to to, że my się nie boimy. My jesteśmy w stanie podjąć bardzo drastyczne decyzje, ale też pokazać to, że my jesteśmy w stanie konsekwentnie do nich dążyć. I to nie jest zamknięty temat. Nowe funkcjonalności będą się pojawiać każdy, z każdym następnym przyszłym releasem i z każdym z tych releasów my chcemy udowadniać naszą pasję i też ten, ten wybór najlepszych rzeczy dla naszych użytkowników.
I myślę, wiesz co najbardziej nas odróżnia? Nas odróżnia odwaga.
Odwaga, ale w sensie wprowadzania nowych funkcji, tak? A jakie nowe funkcje zamierzacie teraz wprowadzić w najbliższej przyszłości?
Nie wiem, czy jak, jak bardzo dokładnie śledzisz to, to co już zrobiliśmy.
Mhm.
Na przykład e, ostatnio wprowadziliśmy podgląd kart. E, To jest taka funkcjonalność, kiedy najeżdżasz na kartę, to widzisz bardzo duży podgląd tego, jak to wygląda w środku. Jest to bardzo fajne, wizualne rozwiązanie dla tych, którzy mają dużo kart. My teraz wprowadzamy nowe zakładki, które nie są po prostu zakładkami, które są ciekawą, ładną, a e, piękną, bym powiedział, kolekcją rzeczy online. Myślę, że to jest, e, które znajdujemy online. Co, co jest, jest oczywiście kilka innych takich rzeczy, o które wciąż nasi użytkownicy się dopytują i chciałbym tutaj też wykorzystać okazję, żeby powiedzieć, że to, że my jesteśmy cisi, to nie znaczy, że nie słuchamy naszych użytkowników. My ich słuchamy bardzo uważnie, śledzę wszystkie możliwe wątki, fora, blogi i tak dalej. Natomiast my chcemy udowadniać czynami.
No, no właśnie, bo we wcześniejszej rozmowie e, mówiłeś, że prowadzicie badania opinii publicznej waszych użytkowników i że macie z nimi tak naprawdę bardzo dobry kontakt i wiecie, czego oni oczekują. Na czym takie badania polegają? Mhm.
To badania prowadzimy różne. Bardzo dużo spędzam czasu na po prostu zwykłych rozmowach z użytkownikami, czyli siadamy przed komputerem przy kawie, rozmawiamy na temat różnych problemów.
Mhm.
Czasami to są zorganizowane grupy, kiedy ja tylko słucham, podglądam, można powiedzieć, o czym ludzie rozmawiają i wtedy oni są bardziej otwarci, żeby mówić o swoich problemach. Natomiast co my jeszcze też prowadzimy badania ilościowe. Zbieramy statystyki na, na, na temat działania naszego systemu i e, przykład. dziewięćdziesiąt trzy procent użytkowników ma średnio mniej niż pięć kart otwartych. Jeśli, jeśli to powiem komuś też do tych osób, co oglądają to wideo, pomyślę, jak to jest możliwe, ja mam teraz dwadzieścia, tak?
Dokładnie.
<laughs> Więc natomiast to, to są te, takie twarde statystyki, które zbieramy, oczywiście tylko dla tych userów, którzy się zgodzili na zbieranie statystyk. I my widzieliśmy, że no dobra, to są dziewięćdziesiąt trzy procent, co z pozostałymi siedmiu? I wtedy na przykład my rozmawialiśmy, rozmawialiśmy, zrobiliśmy ankietę na naszym blogu, żeby się ludzi zapytać, jak oni się czują z tym rozwiązaniem, które jest. I zauważyliśmy że im więcej ludzi mają otwartych kart, tym mniej oni są zadowoleni z tego, jak, jak to funkcjonuje obecnie. I naszą odpowiedzią na to było wprowadzenie tego podglądu kart, o którym przed chwilą do Ciebie mówiłem.
Mhm.
Więc to, to jest prosty przykład, tak? Zaczęliśmy od zbierania statystyk, przez, a, a, następnie przez jakieś takie inne badania ilościowe, zbieranie jakichś ankiet, analizowanie a, informacji zwrotnych e, i e, e, następnie po prostu wykonaliśmy, dostarczyliśmy na, na rynek rozwiązanie, które my uważamy na chwilę obecną jest najlepsze. I po, po tej informacji zwrotnej, którą otrzymujemy, widzimy, że tak, to jest, to jest ciekawe.
Mhm.
Owszem, to nie rozwiązuje wszystkich problemów naraz, tak? To jest, to, to jest mały krok naprzód. Natomiast, natomiast to, to jest, to jest ten kierunek, w którym chcielibyśmy podążać, tak? Czyli szukać to, to coś, co jest wciąż nierozwiązane u naszych użytkowników, zrozumieć ten problem. Nie problem na poziomie tego, że ktoś chce przycisk mieć od czegoś, tak? Tylko co jest tak naprawdę w tle istotnego, co jest naprawdę...
Macie generalną strategię, tak? Jak rozwijać cały ten produkt.
E. Mhm. Mhm.
Czyli możemy założyć, że w najbliższym czasie Opera będzie się intensywnie rozwijać.
My się rozwijamy intensywnie przez, przez cały czas. My wprowadzamy nowości z każdym mniejszym releasem i ja zachęcam wszystkich, żeby śledzić, co, co, co się dzieje u nas, dlatego że to, to, to nie jest skończony temat, to nie jest produkt, który jest gotowy i, i nikt się nie przykłada do jego rozwoju. To, to będzie się zmieniać, a tak jak powiedziałem wcześniej, my jesteśmy na tyle odważni, że zaryzykujemy zrobienie jeszcze kilku naprawdę ciekawych rzeczy.
Trzymam was za słowo. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Wzajemnie.